Jaka masakra. Historia jest taka, że pierwsze zobacz, co się dzieje. Tak wieje, że gałęzie spadają z drzew i tak dalej, nie? Nic mnie nie widać. O. Właśnie uniknąłem śmierci. 2-3 sekundy przede mną spadło drzewo. Myślałem, że zawału dostanę. A ja jestem dopiero w połowie drogi do domu. O! Auta se jeżdżą. Mogłem nagrać to drzewo w ogóle. Ale myślałem, że kurwa umrę. Właśnie oszukałem przeznaczenie. Jakbym szedł trochę szybciej, to już bym kurwa nie żył i tego filmu by nie było. Jakaś masakra. Dobra, idę dalej, bo jestem dopiero w połowie drogi. Nara.